Rozmawiam właśnie z Tomaszem Wiśniewskim z firmy Microsoft. Tomaszu, jakie projekty do tej pory najbardziej Ci się podobały?
Byłem w komisji Innovation. Innovation jest taką specyficzną dość komisją, bo jednak, jak sama nazwa wskazuje, nastawiamy się mocno na innowacje. W tym roku projekty były, jak zwykle zresztą, bardzo ciekawe. Trzech faworytów, tych, których wybraliśmy, no to były też moje osobiste typy, żeby przeszły dalej do, do tego finału dzisiejszego. Projekt z, dla timelapsa z tą suwnicą. Ja nie jestem osobiście fotografem, ale naprawdę zaimponowało mi to poziom inżynierii, po, poziom dobrania materiałów i tego, jak to jest przemyślane, naprawdę super. No i pozostałe projekty też oczywiście było bardzo ciekawe, widać, że ci młodzi ludzie mają super pasję i potrafią robić super rzeczy.
Powiedz nam, jak to jest zasiadać w jury?
Jest to super interesujące, ale z drugiej strony też jest duża odpowiedzialność, bo jednak tak sobie między sobą mówimy, często możemy zrobić fajnie i mówiąc tak kolokwialnie dobrze tym, tym młodym ludziom, dając im fajny start na przyszłość, ale też trzeba też uważać, żeby ich nie skrzywdzić, tak, żeby kogoś być może za bardzo gdzieś tam w pewnym momencie nie docisnąć i też nie sprawić, żeby poczuł się, że coś może niefajnego zrobił, bo nie było niefajnych projektów, były projekty, wszystkie wymagają pewnej poprawki jakiejś, no i to jest fajne, że można taki też feedback przekazać tym uczestnikom.
Dziękujemy bardzo za udzielenie krótkiego wywiadu. Zapraszamy na kolejne.